Cześć, witam Was z tej strony Mike. Witam w zasadzie po przerwie świąteczno-noworocznej, krótkiej. Dlatego wracamy z typami na Ligę Holenderską i rzuty rożne. Liga Holenderska będzie trochę intensywniej. Teraz grała, Holendrzy nadrabiają te kolejki, więc po typach weekendowych, które oglądacie, za niedługo wlecą typy na tygodniu i potem znowu mamy weekend, więc będzie się działo. Będzie tego sporo. Na ten moment nie gra Ekstraklasa, ale z Ekstraklasy raczej już rezygnuję, bo temat został przeze mnie wyczerpany, chyba że chcecie, to dajcie znać w komentarzu, to zastanowię się, czy jeszcze będziemy to ciągnąć. Zanim przejdziemy do typów, tak jak zwykle tutaj wbijajcie na naszą stronę Podziemne Typy. To już jest naprawdę bardzo blisko, gdzie uruchomimy nową wersję. Pamiętajcie, tutaj możecie sprawdzać sobie najlepszych typerów. Profit, na przykład w styczniu, co się dzieje. Każdy taki typer, jeżeli wejdziecie w jego profil, będziecie zalogowani, możecie dodać do automatycznej subskrypcji mail i dostawać jego typy na maila. Oczywiście zapraszam standardowo na darmowe tutaj moje źródła typu Telegram, Facebook, grupy, Instagram, YouTube i YouTube, którego oglądacie. Dla tych, którzy chcą coś więcej, zapraszam na Patronite. Jest naprawdę już całkiem dużo osób, którzy mi zaufało i grają ze mną. Macie w zasadzie 4 opcje do wyboru. 3 są już takie na płatnych grupach, jedna jest dobrowolna, więc chcecie, to wbijajcie śmiało. Tam gramy praktycznie codziennie. No chyba że oferta jest słaba, no to odpuszczamy dzień. Więc zapraszam. Jeżeli chcecie w inny sposób dołączyć do mojej grupy jakby zamkniętej, to możecie założyć sobie konto do stosunkowo nowego bukmachera na polskim rynku, Noblebet, który ma innowacyjną opcję Betbuilder, gdzie możecie sobie zbudować zakład w jednym zdarzeniu z kilku rzeczy, na przykład w NBA ktoś będzie miał tyle asyst, mecz zakończy się takim wynikiem, będzie over lub będzie under, tego typu rzeczy. W komentarzu macie link, jeżeli zarejestrujecie się poprzez ten link, wpłacicie jakiś depozyt, to napiszcie do mnie na Telegram, w opisie macie wszystkie linki do mnie i ja wtedy wówczas też dodam do zamkniętych grup. No dobra, to tam po wstępie przechodzimy w zasadzie do tego, co najważniejsze, czyli typy na weekend. Zanim tutaj przejdę do omawiania, to tak chcę wyjaśnić też jedną rzecz, bo dostałem taki zarzut. Ostatnio tutaj w komentarzach ktoś do mnie napisał, że w zasadzie oszukuję tutaj na podliczaniu tych wszystkich rzeczy, a mianowicie chodzi o cash out.
Po części się trochę tutaj z tym zgodzę, może nie, że oszukuję, tylko do argumentacji, ale to tylko po części, bo jak widzicie, czy jesteście tutaj nowi, głównie dla nowych, bo ci co są po prostu, no to wiedzą, o co mi chodzi, bo oglądają moje filmy i ja mówię, że tutaj przede wszystkim chcę przedstawić sposób gry, mój sposób gry, bo mianowicie jedna osoba zarzuciła mi, że tutaj w opcji z cash-outem, tutaj akurat w tej kolejce nie było nic, gdzie dało się cashować, no tutaj akurat też nie, więc widzicie, wcale tego nie ma aż tak dużo. Tutaj też nie, tu też nie. Dobra, tutaj nam było, czyli widzicie, 5 kolejek pokazałem i w jednej kolejce po prostu ten cash-out wychodzi bardziej na moją korzyść, tak? Znaczy też oczywiście ten cash-out jest w Ekstraklasie, ale pokażę tutaj na Holandii, bo teraz będziemy grali tą Holandię, że mianowicie ja przypisuję sobie cash-out wówczas w sytuacji, kiedy ona ma dla mnie korzyść. No tak, oczywiście to się zgadza, bo jeżeli chciałbym tak stuprocentkowo i mega dokładnie robić, no to każdy mecz powinienem obarczyć tym cash-outem, więc na przykład tutaj, jeżeli coś weszło tam 100%, to powinienem zachować to 80% minimalną kwestię wypłaty. Tylko spójrzcie po prostu w ten sposób, że ciężko jest po prostu tak to zrobić, bo musiałbym zrobić jedną tabelkę zamiast dwóch, bo tu macie po lewej stronie pre-match, gdzie ja też tego nie użyłam w ogóle cash-outu, mimo iż w wielu sytuacjach też by należało to użyć, bo na przykład jak ktoś wygrywa, Alkmaar wygrywało 3-0 i nagle jest remis 3-3, to ja rozliczam tutaj na przykład jak jest jako przegrana. A w tym oczywiście wchodzi tutaj cash out, więc jeżeli ktoś po prostu zwrócił na to uwagę, no to moim zdaniem tutaj macie po prostu takie wyniki główne i z cash outem, na przykład podsumowanie, to można wypośrodkować i wyjdzie taki wynik realny, bo ja mógłbym zrobić jedną tabelkę, gdzie będzie tam użyty cash out, rozpisać zasady, tylko że i tak każdy z Was będzie to robił po swojemu, bo że ja proponuję 80%, to nie znaczy, że Wy będziecie 80% czekali. Możecie na przykład zrobić to wcześniej. To cash out po prostu polega na każdego indywidualnej jakby strategii. Więc jeżeli na przykład jest kurs wysoki, zdarzało się, że na przykład Ajax przegrał z Twente i tam mamy na przykład do wypłaty 50% po takim kursie, no to myślę, że większość z Was i tak by to wzięła. Jak ja bym tutaj rozpisał jakieś tam sztywne zasady i tego się trzymał, no to też czasem sytuacja w meczu się tak ułoży, że chciałbym zrobić to po prostu inaczej. Więc ten zarzut uważam, że średnio trafiony, bo mimo że trochę się z tym zgadzam, że cash out tutaj w tej drugiej tabelce jest użyty tylko wtedy, kiedy on daje nam korzyść, a tak w praktyce nie jest zawsze, że my będziemy używać go tylko wtedy i zawsze wyjdzie nam to po prostu na dobre, bo pamiętajcie, przy cash outie, tak jak mówiłem tutaj na takim filmie odnośnie kontrowania i zamykania wcześniej meczów, mamy podwójną marżę dla bukmachera, więc ciężko mi jest to rozsądzić. Myślałem nad tym, czy by po prostu zrobić jedną taką tabelkę, Ale sądzę, że to nie ma sensu, jeżeli ktoś po prostu tutaj ogląda te moje filmy i mnie gra dłużej, to wie, że ten wynik, powiedzmy, nie odtworzy jeden do jednego, powiedzmy ten bilans cały z cash-outem, bo tu jest praktycznie pokazana jakby najwyższa możliwa opcja do wygranej, więc moim zdaniem, jeżeli ktoś po prostu tak gra, bierze sobie zasadę cash-outu do serca i po prostu też patrzy na te prematche, to taki wynik po prostu będzie po środku, bo nie zawsze trafimy moment z tym cash-outem, że on się nam będzie po prostu opłacał. Czasem trafimy po prostu błędnie. Czasem zamkniemy za wcześnie, potem będziemy żałowali. Tych możliwości jest wiele, więc dlatego ja w tabelce poprawy przedstawiam opcję, gdzie jest ona tak w zasadzie maksymalnie użyta i wykorzystana najlepiej, czyli wtedy, kiedy daje korzyść, a w tabelce po lewej są tylko zakłady pre-match, w ogóle tutaj nie jest używany cash out, nawet jeżeli, nie wiem, w jednej minucie by ktoś stracił 3 gole, więc myślę, że to jest uczciwe i ten zysk i tak każdy będzie miał trochę inny, ale patrząc na to, to i tak nie ma czego się czepić, bo tu mamy na pre-matchu 100,1 jednostek z cash outem 247,2, więc myślę, że realnie tak koło 200 jednostek można było tutaj zrobić, biorąc pod uwagę marginesy błędów i biorąc pod uwagę te rady, które ja daję. Więc mam nadzieję, że temat wyczerpałem dla tych, co po prostu tutaj twierdzą, że to jest jakieś oszustwo z mojej strony, bo nie jest, nie mam zamiaru tego po prostu robić. Robię serwis transparentnie, więc mam nadzieję, że wyczerpałem po prostu temat i wszystko zgłębiłem, bo pamiętajcie, najważniejszy tutaj jest styl gry, który pokazuje, a i tak każdy z Was będzie grał u różnych booków. Nie wiadomo, czy będzie oglądał tego meczu, czy dobrze będzie stosował ten cash out, czy kontrę, czy tam będzie podatek, czy nie będzie. Ja tych wszystkich czynników nie mogę brać pod uwagę i nie mogę też spełniać każdego życzeń indywidualnie, że tutaj będę wszystko rozliczał tak, jakby się komuś podobało. Jest kontrast na podstawie jednego bilansu z cash outem maksymalnego, w zasadzie najlepiej jakby mógł wyjść, i kontrast drugi pre-match, czyli w zasadzie jak ktoś nie chce oglądać meczy, no to niech patrzy na tą drugą tabelkę, a najlepiej to połączyć obie rzeczy i tutaj wyjdzie nam taki w zasadzie uśredniony wynik. Dobra, to tyle z takiego wytłumaczenia. Jeżeli ktoś też zwracał na to uwagę i miał tutaj wątpliwości, no to mam nadzieję, że je rozwiałem. Jeżeli nie, no to proszę piszcie jeszcze tam komentarz. Ja na wszystko oczywiście odpowiem. Przechodzimy teraz do typowania.
Pierwszy w tym roku kolejki holenderskiej Eredivisie. Tak jak wcześniej w woli tłumaczenia wcześniejszego, nie będę tutaj zmieniał tych zasad, bo w zasadzie one są dla mnie klarowne. Zastanawiałem się, czy ten portal jeszcze trzymać tutaj, czy nie trzymać, czy to jest sens tutaj, czy wy z tego korzystacie, czy warto tylko pójść we własne typy. Na razie jeszcze to zatrzymam. Więc też prośba, jeżeli chcecie mieć tutaj też porównanie od portalu po najwyższych kursach, jak to wychodzi, a po moich predykcjach, to proszę o stosowny komentarz i odniosę się do niego. Dobra, lewa strona standardowo najwyższe kursy w danym momencie, kiedy po prostu były na portalu, na dane zdarzenia, czyli nieważne, czy tutaj akurat w tej kolejce ta kolejka jest w miarę wyrównana, na przykład nie gra Ajax z jakąś ostatnią drużyną i tego nie ma kursu i nawet 20, więc są tutaj powiedzmy kursy na poziomie ekstraklasy. Po prawej stronie to już w zasadzie są moje predykcje, więc tak pokrótce: Waalwijk Den Haag, dla mnie RKC Waalwijk u siebie jeszcze minus 0,75, żeby podbić ten kurs. Den Haag, jeżeli tam się nie wydarzyło trzęsienie ziemi po tej krótkiej przerwie, no to jest to drużyna, która najsłabiej prezentuje się w tym sezonie holenderskiej Eredivisie. Emmen Twente, zdecydowanie Twente, fajnie gra w tym sezonie, no nie ma co się więcej tutaj rozwodzić, chociaż nie zaskoczę się, jakby Emmen tutaj urwało punkt, bo Twente trochę chimeryczna drużyna, potrafi tutaj stracić punkty, no ale dla mnie mimo wszystko jest faworytem i to wyraźnie w tym meczu. Heracles Vitesse, stawiamy na Vitesse, dobrze sobie radzili w tym meczu, chociaż tak samo tutaj, jeżeli Heracles by urwał punkt Vitesse, no to nie zdziwiłbym się, bo te drużyny różne również muszą walczyć o swoje punkty, a Heracles miał tą końcówkę 2020 roku całkiem spoko. Z Heerenveen na przykład wygrał wyraźnie, więc no muszą mieć Nederlandczycy być na baczności, jeżeli chcą to wygrać. Zwolle Alkmaar. Alkmaar to mnie zdecydowany faworyt, no już tam na nich narzekałem w poprzednim sezonie, że dali ciała wielokrotnie, głównie z Ligą Europy, gdzie mogli spokojnie wyjść. No, oby się ogarnęli, tak? Takich meczy nie można oddawać. Tutaj z handicapem azjatyckim 0,75 gramy Utrecht Groningen. Tu miałem ciężki orzech do zgryzienia. Trudny mecz do typowania dla mnie, bo jak wiecie, że cenię sobie Groningen, bardzo często na nich stawiałem do tej pory. Raz nie postawiłem, to się pomyliłem, bo wygrali po fajnym kursie ze Spartą Rotterdam. W tym przypadku no, zaryzykuję na Utrecht, bo ciągle uważam, że oni są dość mocno kadrowi, jak na warunki Eredivisie i powinni tutaj być w pierwszej piątce, a nie w środku tabeli. I w zasadzie taki mecz z Groningen to oni powinni wygrać 1-0 lub 2-0 Ale powinni, więc myślę, liczę tutaj na zdecydowanie na ich przełamanie i powrócenie do elity. Z bólem serca, bo Groningen cenię, dlatego to też bym się nie zdziwił, gdyby to Groningen tutaj urwało punkty, ale coś wybrać trzeba i na coś postawić trzeba, tak? Sparta Rotterdam, Feyenoord, bardzo ciekawe zestawienie. Derby Rotterdamu. Tutaj niejednokrotnie Feyenoord potrafił przegrać u siebie, a co dopiero na wyjeździe. Sparta tego nie odpuści, więc ja idę mocno ryzykownie w swoim typie. Poza tym Sparta mi się w miarę podobała w poprzednim roku. Taki typowy mocny średniak. Feyenoord, jak wiecie, to tylko w zasadzie ta nazwa pozostała po tym zespole, bo ani w Holandii nie błyszczy, w Europie to no, koszmar. Dostać z baty z jedną, chyba z przedostatnią drużyną w Austrii, z Wolfsbergerem, no to mówi samo za siebie, czy z Dynamem Zagrzeb, nie wiem, przegrać u siebie i odpaść w haniebny sposób, no trudno, dlaczego Sparta ma nie wygrać u siebie 3,95 gramy, tak, ale polecam Wam zagrać Draft No Bet, czyli handicap plus 0, tam macie kurs 2,9, więc też spoko, fajny, fajny typ, albo nawet plus 0,5 macie kurs obok około 2, więc też warto. Ja ryzykuję, a Wy zróbcie jak uważacie. Heerenveen Sittard. Heerenveen słaba końcówka 2020 roku, a Sittard znowuż całkiem, całkiem fajnie, kilka meczy wygranych, takich dla siebie trudnych. Mimo wszystko jednak pójdę w Heerenveen, bo gdyby nie ta końcówka, to naprawdę, naprawdę nie byłoby się do czego przyczepić do jej gry w poprzednim sezonie. No u siebie liczę, że tutaj spokojnie wygrają z Sittard. No, mimo że też nie jestem pewny aż tak bardzo, że oni dadzą radę. Więc to jest taka kolejka właśnie trochę trudnych meczy, ale mam nadzieję, że moje wybory okażą się trafne. Venlo Willem 2. Trudno mi to chyba najtrudniej wskazać drużynę, która wygra, bo obie drużyny no, słabo się prezentują. Willem jeszcze jak na początku sezonu było ok, to później już katastrofa. Dlatego pójdę tutaj w over, ponieważ sporo w tych meczach tych drużyn tych goli się traci. No nawet no Venlo, pamiętacie, że straciło za Ajaxem 13 bramek, no to może mają trochę zawyżone te statystyki, ale over jest jak najbardziej sensowny po tym kursie 2,75. 3 bramki wygrywamy, 4 bramki wygrywamy całość. Ajax PSV. No nie będę tutaj czarował, Ajax dla mnie mocniejszy kadrowo, lepsza drużyna, jak znowu pod koniec roku się pogubili, odpadli z tej Ligi Mistrzów bezsensownie. Powtarza się to co rok temu, gdzie łapie tych piłkarzy lekki kryzys, zadyszka, a Ten Hag nie wie co robić, no była przerwa, mam nadzieję, że to wszystko zostało poukładane. No jest też pozytywna informacja, bo Sebastian Haller tutaj zmierza do Amsterdamu Też będzie prawdopodobnie to rekord transferowy, bo tam spekulowane 20-25 milionów euro. Jeżeli ktoś nie wie, to jest, ja go znam bardzo dobrze, bo on w Utrechcie wymiatał dwa sezony tutaj w Holandii, potem przeniósł się do Eintrachtu, później za ciężkie pieniądze, około chyba 50 milionów euro do West Hamu. W West Hamie już tak nie błyszczy, chociaż wy pewnie go pamiętacie z tej bramki przewrotką, tak? To jest ten właśnie gość Sebastian Haller i on tutaj wzmocni szpicę Ajaxu, bo w Amsterdamie nie ma typowej dziewiątki. No wątpliwa sprawa, <laughs> żebyśmy go zobaczyli już w ten weekend, ale może za tydzień już będzie dostępny. Tak czy siak uważam, że PSV, znaczy Ajax u siebie jest mocniejszy. Mimo że PSV na pewno no będzie to ciekawe starcie, PSV na pewno nie odpuści, też coraz lepiej sobie radzą, ale no Ajax zdecydowanie najmocniejsza drużyna w tej lidze, bez dwóch zdań jak dla mnie. Dobra, takie predykcje na pierwszą kolejkę Holandii w nowym roku. Oby było zielono. Miejmy nadzieję, wracamy za niedługo, bo w tygodniu następne mecze. Przechodzimy do następnych rzeczy. Tutaj też ciekawie w projekcie Corner. Przypomnę Wam, jak to po prostu wyszło w poprzednim roku, bo tego nie mieliśmy dużo. 657,29 jednostek. Tu mieliśmy wszelkie arkusze. Na poprzednich filmach możecie sobie znaleźć, jak to wyglądało. Zastanawiałem się, czy te po prostu rzuty rożne wrzucać, ponieważ raz, że większość kursów jest, dziwi mnie to, jakby niedostępna i muszę po prostu wrzucać uśrednione. Jeżeli widzicie tutaj kursy 2, to zazwyczaj one są dlatego podane z moich takich wyliczeń, no może nie w każdym meczu, ale z racji tego, iż nie ma jeszcze dostępnych tutaj tych rzutów rożnych, więc wiem mniej więcej, ile to będzie, na ile to będzie wycenione, więc wrzucam w przybliżeniu. Druga sprawa, no ale to tak jest z tymi rzutami rożnymi, że one najczęściej się pojawiają szybko przed meczem i tutaj problematyczne jest to w nagrywaniu na YouTubie, ale mam nadzieję, że i tak to wszystko mniej więcej oddaje to co będzie. Druga sprawa, zestawienie tych całych rzutów rożnych. No, sporo lig nie gra, gdzie z chęcią bym na przykład umieścił parę drużyn tutaj z Austrii, z Polski i niestety no, nie mogę tego zrobić, czy ze Szwajcarii, ponieważ musimy czekać, aż wznowią się tam rozgrywki, dlatego mamy sporo tutaj debiutantów. Może tak pokrótce przedstawię, no, we Włoszech no Bolonia w większości mnie nie zawodzi, więc zostawiam ją. Wchodzimy w Parma Lazio, to myślę, że jest szansa fajna na te rzuty rożne. Newcastle Jets Wanderers to jest Australia, gdybyście nie wiedzieli. Jetsi u siebie bardzo, bardzo fajnie ofensywnie grają, tych rzutów rożnych potrafi być dużo. Następne cztery mecze no to Liga Holenderska, no to tutaj to ja nie muszę się tłumaczyć, bo ja z samych obserwacji wiem, dlaczego tutaj warto będzie zagrać. To jest, pamiętajcie, to jest część statystyczna, część też moich obserwacji, dlatego wrzucam te mecze. Galatasaray, Gençlerbirliği, o, nawet nie wiem, jak to dobrze wymówić. Galata u siebie, podobnie jak Newcastle Jets, tych kornerów jest w stanie generować sporo, no i przede wszystkim atakuje i o to tutaj chodzi. Następne mecze dwa mamy z Ligi Argentyńskiej, River Plate, Independiente, Banfield, San Lorenzo. No tutaj też podobnie. Tak, Sandhausen, Heidenheim, druga liga niemiecka. To już graliśmy nad Sandhausen, więc tak raz wchodziło fajnie, raz nie do końca, więc zobaczymy. Tutaj na pewno dla Was będzie zagadka Al Naimia, Busaiten, Bahrain. Trochę poczytałem, trochę poszperałem, zobaczyłem, jak tam się gra. Nawet kursy są tutaj chyba najwyższe na ten mecz, więc stwierdziłem, że warto tutaj wejść w te rożne, w tą drużynę. Zobaczymy, jak to będzie. Granada, Barcelona. Normalnie to nie wiem, czy już bym dał Barcelonę, bo wcale aż tak dobrze to w tych rożnych u nich nie wygląda. Tym bardziej, że Granada u siebie stawia takie warunki, że ciężko jest o te rożne, ale zdecydowałem, że spróbujemy jeszcze, ponieważ no nie ma tutaj dużego pola manewru na to zestawienie, więc Barcelonie dajemy szansę. Mönchengladbach, Bayern Monachium. Bayern bardziej też tutaj jest właśnie z racji tego, iż mamy mniejsze pole manewru, ale no Bayern, wiemy, jak gra Bayern i potrafi tych rożnych wygenerować sporo, a czasem jeżeli szybko ten mecz powiedzmy wejdzie w fazę, że będą wgrywali 0-3, no to raczej nie liczmy tutaj na cuda, ale Mönchengladbach u siebie sądzę, że postawi trochę tutaj zaporowe warunki. Następne dwa mecze mamy z Meksyku, Santa Laguna, Cruz Azul, Mecaltan, Necaxa. No mam też swoje powody, żeby akurat tutaj te dwie drużyny meksykańskie zagrać. Zobaczymy, jak to się rozwiąże. Dijon, Marsylia, Liga francuska. Dijon z tymi kornerami u siebie jest całkiem spoko, stoi. No nie aż tyle, żebym miał tutaj aż tak miał zaufanie do tego zestawienia, ale nawet zrobił jak ryba. Zobaczymy, czy Dijon tym razem da radę. Tym bardziej, że no Marsylia no nie gra aż tak właśnie pod kornerowo. Kilmarnock, Hamilton, Liga Szkocka.
Też myślę, że najlepsze zestawienie w tym weekendzie na rzuty rożne, patrząc po szkocką ligę. Więc powiem Wam tak, że jest to zestawienie trochę eksperymentalne, jeżeli ktoś nie chce grać i poczekać po prostu do czegoś, do czasu, gdybym po prostu postawił na to, co naprawdę będzie wszystko dostępne, no to może to odpuścić. Ale stwierdziłem, że już mówię, lepiej zrobię dla atrakcyjności dla Was, a być może będę miał tutaj, będziemy miło zaskoczeni i część z tych drużyn wezmę bardziej pod uwagę i przyjrzę się temu zdecydowanie bardziej, więc to zestawienie rzutów rożnych, jeżeli bym musiał wybrać, no to polecam właśnie w ten weekend, żeby zagrać. Oczywiście, tak jak widzicie, gramy tu Azjany dziesiątki, później już gramy over 12,5, tak, po kursach, później over 14,5. Oczywiście tutaj jeszcze można over 12, jakby ktoś chciał, typu na Azji, jest w stanie znaleźć, <clears throat> ale te wyższe linie to już raczej trzy drogowo. Over 14,5 i over 17,5 najwyższe kursy. No i to tyle, panowie i panie, zobaczymy, jak wyjdzie. Dzięki za przesłuchanie tego filmu. Pamiętajcie, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco i dajcie znać, co o tym myślicie. To tyle z mojej strony. Dzięki, pozdrawiam Was, Mike Zieloności. Cześć.